Rozpoczynamy informacje. Zamieszanie z listami wyborczymi.
Do Mszany Dolnej przyjechałam w celu dokończenia czynności za obwodową komisję wyborczą.
Tak brutalnej kampanii, nie boję się powiedzieć słowa, tak chamskiej nie było.
Koalicja w powiecie zawiązana.
Samorządowo-partyjny mariaż w powiecie limanowskim stał się faktem.
Rozpoczynamy współpracę z mszańskim Instalem.
Ja myślę, że współpraca, którą nawiązujemy z T V dwadzieścia osiem, będzie rzeczywistym poligonem doświadczalnym dla młodzieży kształcącej się na kierunku technik organizacji reklamy. W związku z tym oczekiwania są tutaj bardzo wielkie.
Limanowska prokuratura prowadzi śledztwo dotyczące niezabezpieczonego spisu wyborców w Mszanie Dolnej. Sprawa nabrała rozgłosu, gdy w miniony piątek do mszańskiego magistratu wkroczyła policja.
Dzisiaj przed południem do komisariatu policji w Mszanie Dolnej dotarła informacja, że w Urzędzie Miasta Mszana Dolna w jednym z pomieszczeń ma się znajdować część dokumentacji wyborczej, która według zgłoszenia nie jest prawidłowo zabezpieczona. W tej sprawie oficjalne zawiadomienie po godzinie trzynastej złożył pełnomocnik jednego z komitetów wyborczych, natomiast mszańscy policjanci po otrzymaniu informacji zabezpieczyli jedno z pomieszczeń w urzędzie do czasu przyjazdu przedstawiciela Państwowego Biura Wyborczego Delegatury z Nowego Sącza, który zabezpieczył ową dokumentację.
Proszę powiedzieć, jak ta sprawa, która nurtuje nas od kilku dni, wygląda z pańskiego punktu widzenia i skąd tyle rozbieżności?
Skąd tyle rozbieżności, to niestety ja nie potrafię powiedzieć. Ja mogę Państwu tylko opowiedzieć, jak było naprawdę, klatka po klatce od godziny dziesiątej dziesięć, kiedy policjanci weszli do Urzędu Miasta. Pojawili się u mnie w gabinecie, zapowiedzeni przez sekretarkę słowami: panie burmistrzu, policja do pana. Pomyślałem nie pierwszy raz i pewnie nie ostatni. Weszło dwóch policjantów nieumundurowanych i powiadają, iż mają informację anonimową z miasta, <clears throat> jakoby miały być u mnie w gabinecie przechowywane w sposób niewłaściwy dokumenty wyborcze. Trochę zdziwiony, nawet zażartowałem sobie, no skoro tak, no to panowie szukajcie. Ale u mnie takich dokumentów nie znajdziecie. Zapraszam was do gabinetu pana sekretarza. Jeśli coś po wyborach zostało, to pewnie u niego. I w dwójkę z gabinetu mojego wyszedłem z policjantami do sekretariatu. Tam się okazało, że jest dwóch kolejnych policjantów, tym razem już umundurowanych, i weszliśmy do gabinetu pana sekretarza. I ja od progu mówię: Michał, panowie przyszli po dokumentację wyborczą.
Daj im, jeśli jest coś. Pan Michał się schylił, wyciągnął z szafy, z dolnej półki piętnaście skoroszytów ze spisami wyborców i położył je na stole. I od godziny dziesiątej pięć ta dokumentacja w sposób taki, jak ją położył, leżała przed policjantami do godziny piętnastej, kiedy to w jego gabinecie pojawiła się pani dyrektor Maria Zięba wraz ze swoją współpracownicą, panią Agnieszką Stawiarską, również pracownicą delegatury Krajowej Biura Wyborczego w Nowym Sączu. Wtedy, kiedy panie przyjechały, policjanci zamierzali opuścić gabinet pana sekretarza. Pani dyrektor mówi, ja jeszcze skorzystam z łazienki, bo jesteśmy z podróży. Pójdę do... Panowie zostańcie. Panowie zostali, panie wróciły po paru minutach, pożegnali się i państwo z policji gabinet pana sekretarza opuścili. Zostało nas pięcioro. Pan sekretarz, przewodnicząca Miejskiej Komisji pani Ewa Poraj-Zbrożek, ja, pani dyrektor Maria Zięba i wspomniana już pani Stawiarska. W tym składzie skoroszyt po skoroszycie dokumenty zostały przeliczone. Pani dyrektor sprawdzała, czy są na nich pieczęcie, czy są w takich ilościach, w jakich być powinny, bo one są numerowane. Po zakończeniu procedury liczenia pani dyrektor osobiście skoroszyty spakowała jednym arkuszem szarego papieru, zaowinęła szarą taśmą klejącą z każdej strony, obkleiła, sama złożyła podpis, opieczętowała swoją imienną pieczątką plus pieczęcią okrągłą biura wyborczego. Również poleciła, żebym ja się na tym podpisał. Przybiłem swoją imienną pieczątkę z każdej strony. Sporządzono protokół i dokumenty tak zapakowane i opieczętowane zostały w towarzystwie pani Ewy Poraj-Zbrożek zniesione do zakładowego archiwum, które jest na parterze urzędu.
Do Mszany Dolnej przyjechałam w celu dokończenia czynności za obwodową komisję wyborczą. Tak zakładam ogólnie rzecz oczywiście ujmując, ponieważ do końca nikt nie ma pewności, czy obwodowa komisja wyborcza przypadkiem nie wykonała tej czynności.
I jaką sytuację pani zastała?
Ja miałam zgłoszenie, znaczy poinformowała mnie policja z Mszany Dolnej, że mają informację, że są spisy w Urzędzie Miasta niezabezpieczone, w pomieszczeniach oczywiście Urzędu Miasta. Prosiłam policjantów, żeby poszli, sprawdzili ten fakt, o czym mam informację, że tak są i od razu zostali policjanci właśnie już w tym pomieszczeniu. W tym pomieszczeniu zabezpieczającym na ten, bo proszę zwrócić uwagę, że ja wracałam z Krakowa, zanim do Krakowa, do Nowego Sącza i z Nowego Sącza do Lima, do Mszany. Troszeczkę to trwało. Przekazałam informację o tym fakcie, co się stało komisarzowi wyborczemu w Nowym Sączu. Komisarz wyborczy polecił mi jechać do Mszany Dolnej i zabezpieczyć te spisy poprzez opakowanie ich Opieczętowanie i opisanie i złożenie w depozyt burmistrzowi miasta, czyli w tym przypadku konkretnym zostały one złożone w depozycie w, w, w archiwum zakładowym.
W jaki sposób te dokumenty powinny być właściwie zabezpieczone i kto za to odpowiada po wyborach?
Za to odpowiadają oczywiście obwodowe komisje wyborcze, a w szczególności przewodniczący, który jest, no nazwijmy to tak umownie, szefem w tej komisji, prawda? On powinien dopilnować i zadbać, żeby te dokumenty zostały odpowiednio zabezpieczone. Sposób zabezpieczenia, jak i również całą procedurę określa uchwała Państwowej Komisji Wyborczej, która określa wytyczne dla prac obwodowych komisji wyborczych związanych z czynnościami przed dniem głosowania, jak i również w samym dniu głosowania. Praktycznie jest zapis w tych wytycznych, że po skończonej czynności, czyli w tym przypadku wyliczeniu liczby osób, którym wydano karty do głosowania, spisy powinny zostać albo wsadzone w kopertę, zaklejone i opieczętowane i opisane spis wyborców tam z okręgu wyborczego numer jeden, obwód głosowania numer jeden, przykładowo, bo, bo trudno mi powiedzieć, jaka tam sytuacja, czy rzeczywiście tak okręg wyborczy był w obwodzie numer jeden.
Nie mam najmniejszych wątpliwości, że, że to jest, to jest ciąg dalszy czarnego P R-u, który się przez Mszanę przetacza. Tak brutalnej kampanii. Nie boję się powiedzieć słowa, tak chamskiej nie było w historii. I jestem, jestem w to wplątany i oczywiście dzisiaj, no, na parę dni przed, przed wyborami, te rzeczy mogą decydować o tym, kto w poniedziałek rano obudzi się burmistrzem, a kto będzie przegranym. Ale to los nasz jest w rękach wyborców.
A cały materiał mogą Państwo obejrzeć na naszej stronie internetowej. Teraz kolejna informacja. W poniedziałek została podpisana umowa o współpracy między Prawem i Sprawiedliwością a Komitetem Wyborczym Działajmy Wspólnie. Oba ugrupowania uzyskały po dziewięć mandatów do Rady Powiatu.
Samorządowo-partyjny mariaż w powiecie limanowskim stał się faktem. Prawo i Sprawiedliwość i Komitet Wyborczy Działajmy Wspólnie w poniedziałek podpisali porozumienie, na mocy którego została zawarta koalicja. Ta będzie rządziła powiatem przez najbliższe cztery lata. Szczegóły paktu koalicyjnego nie są znane. Dopiero czwartkowa sesja nowo wybranej Rady Powiatu rozjaśni obraz, który wyłonił się z powyborczej rzeczywistości. Wiadomo, że rozmowy koalicyjne nie były łatwe, bo koalicjanci do Rady Powiatu Limanowskiego wprowadzili po dziewięciu radnych, dlatego też trudno było się porozumieć głównie w kwestiach najważniejszych stanowisk, a więc starosty, przewodniczącego i składu prezydium. Liczę na dobrą, konstruktywną pracę całej Rady z wykorzystaniem wszystkich najlepszych kompetencji i energii ludzi, którzy ją tworzą. Takiej wypowiedzi udzielił naszej redakcji lider PiS w regionie, poseł Wiesław Janczyk. Wydaje się, że największym przegranym zawartej koalicji jest były wicestarosta limanowski Franciszek Dziedzina, choć jak zaznaczył poseł Wiesław Janczyk, koalicja nie jest zamknięta i do współpracy w nowej Radzie zostały zaproszone również pozostałe ugrupowania, ale nie wiadomo, jaką będą pełnić rolę. Czekamy zatem na ukonstytuowanie się zarządu powiatu i prezydium, a ta wiadomość będzie znana wszystkim w czwartek, kiedy to nowo wybrani radni odbędą ślubowanie. Wtedy też poznamy nazwisko sternika powiatu. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.
Nasza telewizja rozpoczęła współpracę z Zespołem Szkół Techniczno-Informatycznych w Mszanie Dolnej. Będziemy prowadzić warsztaty w klasach marketingu i reklamy.
Ja myślę, że współpraca, którą nawiązujemy z T V dwadzieścia osiem, będzie rzeczywistym poligonem doświadczalnym dla młodzieży kształcącej się na kierunku technik organizacji i reklamy. W związku z tym oczekiwania są tutaj bardzo wielkie, bo jest to dla nich możliwość praktycznego wykorzystywania umiejętności, które będą pozyskiwać w szkole.
Skąd pomysł na to, żeby właśnie tego typu podjąć inicjatywę tutaj w szkole?
My poszukujemy od lat kolejnych kierunków, badamy rynek pracy i usiłujemy po prostu pokrywać to zapotrzebowanie na rynku pracy, które jest. Widzimy, że ostatnie lata to bardzo mocny rozwój branży reklamowej. W związku z tym, mając w szkole bardzo duży potencjał w branży informatycznej, w grafice komputerowej, zależało nam na tym, abyśmy mogli wyjść z takim kierunkiem, który w tą branżę reklamową się wpisze i okazało się, że takie technikum jest w specyfikacji zawodów, w związku z tym stąd ten pomysł.
Zainteresowanie było dość chyba spore, prawda? Bo to póki co eksperymentalna klasa powstała.
To znaczy tak, bardzo cieszymy się, że tak duża liczba młodzieży nam zaufała, no bo było nie było, otwarto nowy kierunek. No i okazuje się, że przynajmniej tutaj w tym naszym rynku lokalnym myśmy zaoferowali to, na co młodzież, no i oczywiście rodzice oczekiwali.
Dośrodkowanie w polu karnym, zostawienie piłka dla Piwowarczyka, strzał świetny, strzał Piwowarczyka i bramka, osiemdziesiąta druga minuta spotkania. Józef Piwowarczyk zdobywa bramkę i mamy wynik jeden do jednego. Ładny strzał Piwowarczyka lewą nogą pod samą poprzeczkę Tomka Wietechy i Limanowianie teraz obudzeni, wybudzeni z tego klinicznego snu, bo ta jesień zupełnie nieudana, ale końcówka, przyznacie Państwo, Limanowia gra z tymi zespołami z czołówki tabeli jak równy z równym i widać pracę, widać efekt tej obecności w zespole Ryszarda Wieczorka, bo to dzięki temu panu kibice w Limanowej, drużyna Limanowi zawdzięcza taki, a nie inny obraz tej, tego zespołu.
Co by nie powiedzieć, to jest progres w naszej grze i to widać gołym okiem, chociażby wyniki z tak trudnymi przeciwnikami jak Siarka, jak R O W czy dzisiaj, to na pewno punkty są cenne, ale w naszym przypadku można powiedzieć za mało, bo nie ukrywam, że dzisiaj przyjechaliśmy tu wygrać mecz.
Integracja środowiska oraz kultywowanie tradycji to główne cele pierwszego międzypokoleniowego spotkania zorganizowanego przez Stowarzyszenie Przyjaciele Łostówki.
Jako stowarzyszenie napisaliśmy projekt, który, w którym założyliśmy sobie takie spotkanie integracyjne, międzypokoleniowe, ponieważ my młodsi niestety niewiele wiemy na temat tego, jak to kiedyś na wsi dawniej było. I uważamy, że żeby zespół się rozwijał, no to musimy sięgać do, te, do korzeni.
Członkinie Koła Gospodyń Wiejskich podzieliły się wiedzą na temat sposobów przędzenia wełny. Opowiedziały też o dawnych zwyczajach i spędzaniu wolnego czasu.
Wiemy, że przecież wieczorami ludzie się zbierali, gromadzili, śpiewali przy różnych okazjach. Dzisiaj jesteśmy raczej takim społeczeństwem zamkniętym we własnych czterech ścianach. No chcemy to trochę zmienić.
Swoje wyroby prezentowało Stowarzyszenie Przyjaciele Łostówki.
Stowarzyszenie działa od dwa tysiące dwunastego roku. Jakie działania? No, prowadzimy różne warsztaty, na przykład osikowe, dekołpażowe. Sprzedając te ozdoby świąteczne, pozyskujemy środki na rozwój zespołu regionalnego, na stroje dla dzieci, na naukę gry na skrzypcach, na emisję głosu.
Się spotykamy, zawsze coś wspólnie, wspólnie usiłujemy stworzyć, zresztą tak jak widać, prawda? I zawsze jakoś to w jakimś stopniu nas to integruje, nas i zawsze ktoś chętny i ciekawy do nas może dołączyć, <laughs> bo na tym też nam zależy, żeby jak najwięcej osób do nas dołączyło.
Proszę coś jeszcze powiedzieć o technikach, którymi wykonywane są te piękne przedmioty.
Otóż tutaj mamy techniki dekupaż na szkle, na, na takiej bomb, bombce steropianowej. Później mamy technikę, to jest, mieliśmy takie warsztaty osikowe i tutaj mamy pracę. Sam, sami właśnie żeśmy robili to. Później tutaj też właśnie, tak powiedziałam, dekupaż na szkle.
Przed gośćmi wystąpił zespół Mali Łostowianie, który prowadzą Janina Flik i Krystyna Kornaś. Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.
Proszę powiedzieć, czy pan wie, na kogo będzie głosował w drugiej turze wyborów na wójta?
Tak, wiem. Zdecydowałem się udzielić poparcia panu Tadeuszowi Patalicie. Znam obydwu panów od dwudziestu lat, bo przecież razem w dziewięćdziesiątym roku żeśmy zasiadali w tej pierwszej radzie po przemianach ustrojowych. Ale znając pana Patalitę, no, jesteśmy na ty, będę może używał sformułowania tatka. No, ta dynamika działań, dynamika inwestycji za jego kadencji była znacznie wyższa niż w ostatniej kadencji. Oczywiście to jest tak, że gmina funkcjonuje, gmina istnieje, natomiast patrząc na zadania, jakie przed nami czekają, na możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych, na jakby dynamikę prowadzenia inwestycji, to wydaje się, że w mojej ocenie lepszym kandydatem na wójta jest pan Tadeusz Patalita.
Mieszkańcy Tymbarku, Laskowej, miasta i gminy Mszana Dolna w niedzielę trzydziestego listopada pójdą do urn wyborczych i zdecydują, kto będzie rządził ich samorządem przez następne cztery lata. W Laskowej o fotel wójta powalczy Stanisława Niebielska i Czesław Stanisławczyk. W Tymbarku Lech Nowak zmierzy się z Pawłem Ptaszkiem. W gminie Mszana Dolna Bolesław Żaba będzie chciał pokonać Tadeusza Patalitę. Tadeusz Filipiak i Józef Kowalczyk będą chcieli zdobyć mszański magistrat, a lokale wyborcze, tak jak i w pierwszej turze, będą czynne od godziny siódmej rano do dwudziestej pierwszej. Wyniki wyborów prawdopodobnie poznamy w poniedziałek rano.
Na tym kończymy program. Ja zapraszam do śledzenia naszego serwisu na bieżąco. Za uwagę dziękuję Monika Antosz-Grodzicka. Do zobaczenia.